Siema, ja jestem Radojones i w tym odcinku będzie to ranking Spyderów czy Roadsterów, czyli po prostu takich kabrioletów, które są dwuosobowe. Jest to filmik dosyć podobny do tego, który nagrywałem kilka miesięcy temu, lecz coś się mogło zmienić, no i zostało dodane jedno nowe auto. Więc zostaw łapkę w górę pod tym filmem, jeśli on Ci się oczywiście spodoba, oraz zostaw suba wraz z dzwoneczkiem na moim kanale, aby otrzymywać powiadomienia o najnowszych filmach, które pojawiają się naprawdę bardzo często. Ja już nie przedłużam, no i zapraszam do oglądania. Więc szóste miejsce zajmuje Classic. Jest to w prawdziwym życiu HRG 1500 WS Roadster, który w prawdziwym życiu posiada dwa miejsca. W Jailbreaku posiada ono jedno miejsce, ale w prawdziwym życiu posiada ono dwa miejsca, więc idealnie do tego filmu pasuje. No będąc zupełnie szczerym, jest to naprawdę bardzo słaby pojazd, który kosztował 50 tysięcy, ale nawet jak na to, że on kosztował 50 tysięcy, to był totalnie nieopłacalny, bo to jest gorsze od Jeepa czy Camaro. Jedyna akurat zaleta w przypadku tego samochodu to była jeszcze, jak ten samochód był w ogóle dostępny, to była jego lokalizacja. Kiedyś w Jailbreaku nie można było spawnić samochodów, więc to był fajny samochód, ale i tak jak się jedzie do rabunku, chyba policja nam tego samochodu nie zabierze, więc i tak możemy go zdobyć i będzie on najprawdopodobniej po prostu lepszy. No i nawet jak dodali mobilny garaż, to jeszcze ten samochód był w grze, więc to też miało sens, ponieważ no przy policji nie można spełnić samochodu. Jednak został on wycofany i jeszcze bardziej stracił on na użyteczności. Piąte miejsce zajmuje Boxer. Jest to tak naprawdę następca Porsche, który był takim po prostu trochę lepszym klasikiem z drugiej strony. Statystykami jest to naprawdę bardzo przeciętny samochód. Jak na cenę 55 tysięcy nie mam do czegoś tutaj za bardzo przyczepić, lecz lepiej kupić Challengera, bo dopłacamy tylko 4000, a otrzymujemy samochód, który posiada lepszą prędkość maksymalną. Lecz jeśli komuś się bardziej podoba wygląd Porsche, powiedzmy, czy naprawdę chce bardzo mieć tą lepszą lokalizację, to Boxer też nie będzie jakiś mega złym wyborem. No i czwarte miejsce zajmuje Porsche. Jest to tak naprawdę niewiele lepsza wersja Boxera, która kiedyś była dostępna do kupna za 70 tysięcy, lecz kiedyś był to naprawdę bardzo powolny samochód, który był nawet wolniejszy niż Camaro. Tak, mówię o Camaro i Porsche. Porsche to jest Porsche 918, a Camaro to Chevrolet Camaro. To jest po prostu absurd. To są samochody sportowe, które są tak wolne. Wyglądowo, będąc szczerym, nie jest to zły samochód. Kiedyś mi się nawet podobał, jeśli chodzi o wygląd, jak jeszcze nie było zbyt dużo takich mega ładnych samochodów. Choć ten środek, jak tutaj został rozwiązany, to to dobrze się nie prezentuje. Ale przypominam, że to auto zostało dodane w 2017 roku, jak jeszcze tych środków nie projektowali. A więc nasze podium otwiera Shell Classic. Jest to Shelby Cobra 427 w prawdziwym życiu i naprawdę bardzo lubię wygląd tego samochodu, więc to jest naprawdę spoko. Samochód niestety jest bardzo trudny do zdobycia, ponieważ jest on w skrzynkach za 100 tysięcy. Ja wydałem na niego wiele milionów, do dzisiaj mi on nie dropnął, mam go dosłownie od Strade'a, tak bym go do dzisiaj nie miał.
Więc to jest naprawdę bardzo słabe, jeśli chodzi o to, żeby zdobyć ten samochód. Statystykami nie ma tutaj żadnego wow. Nie powiem, że jest to wolny samochód, ale jest to naprawdę bardzo przeciętny samochód, bardzo zbliżony do JB8 Beam Hybrid i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dużo można tutaj wymienić takich bardzo podobnych samochodów. A więc drugie miejsce zajmuje Poseidon. Naprawdę bardzo lubię ten samochód, jest on po prostu piękny, moim zdaniem jeden z najładniejszych samochodów w jailbreaku. Naprawdę bardzo go lubię, bardzo fajnie on się prezentuje, bardzo fajny przód. Środek jest po prostu świetny, to jest chyba jeden z najlepszych środków w całej grze, jeśli przypadkiem nie najlepszy. No i jest to co prawda samochód trzyosobowy, ale normalnie jest to samochód dwuosobowy, no i to nie jest siedzenie, to jest po prostu basen. No tył tylko mi się nie podoba w przypadku tego samochodu, jest po prostu brzydki i warto tutaj zamontować jakiś spoiler, może to wyglądać troszeczkę lepiej. No i statystykami, jak na tego typu samochód tutaj naprawdę jest bardzo dobrze. Jego prędkość maksymalna to 230 mil na godzinę. Co prawda przyspieszenie nie jest najlepsze i jest wiele lepiej rozpędzających się samochodów, ale za to prędkość maksymalna jest plusik. Przyspieszenie też nie mogę powiedzieć, że jest jakieś mega złe. No ale są po prostu samochody, które te przyspieszenia posiadają lepsze. No i jeszcze posiada on te trzecie miejsce z tyłu, więc jest to samochód trzyosobowy. Co prawda nie aż tak praktyczny jak taki Airtail, ale dalej naprawdę fajny samochód. Uważam, że naprawdę bardzo niedoceniany, mógłby być więcej warty w trade'ach, no ale okej. Tak wygląda właśnie społeczność jailbreaka. No niestety, nic tutaj się nie da zmienić. Pierwsze miejsce zajmuje Carbonara. Jest to naprawdę bardzo dobry samochód. Jego prędkość maksymalna to 320 mil na godzinę.
No i godzinę.
Przyspieszenie też nie jest złe, chociaż są samochody, które rozpędzają się znacznie szybciej, ponieważ Carbonara po osiągnięciu 200 mil na godzinę traci bardzo na przyspieszeniu. No i dużą wadą jednak Carbonary jest sterowanie. Są samochody, które prowadzą się o wiele lepiej. Ja też pod uwagę w przypadku sterowania biorę zawieszenie i tutaj naprawdę są problemy przy jeżdżeniu po torach. Wyglądu fanem zdecydowanie nie jestem, choć środek naprawdę bardzo mi się podoba. Jest to fajne, że ten środek jest odsłonięty, bo widać go, a on naprawdę bardzo ładnie się prezentuje w przypadku tego samochodu. I na Pagani społeczność graczy dosyć długo czekała, bo to jest samochód, który powinien być już dawno w grze, a dopiero teraz został wprowadzony. Bardzo dziękuję za oglądanie, jeśli spodobał się ten film, to nie zapomnij o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem. No i nie zapomnij też o zostawieniu suba wraz z dzwoneczkiem na moim kanale, aby otrzymywać powiadomienia o najnowszych filmach, które pojawiają się naprawdę dosyć często.